Tak, cześć i czołem. Dawno już nie nagrywałam i zawsze, kiedy siadam do nagrywania po takiej długiej przerwie, mam wrażenie, jakbym w ogóle zapomniała, jak się mówi przed kamerą, ale spoko, zaraz się rozkręcę. Dobra, dzisiaj temat, który interesuje wszystkie osoby, które pytają mnie o insulinooporność. Od momentu, kiedy nagrałam film o insulinooporności, tutaj znajdziecie kartę z tym właśnie filmem, bardzo dużo dostaję pytań właśnie o insulinooporność, jak trenować, jak się odżywiać. Więc dzisiaj poruszymy pierwszą z tych dwóch kwestii, jak odżywiać się, kiedy mamy do czynienia z insulinoopornością. Z tych rad skorzystają także osoby, które nie mają insulinooporności, bo część z nich jest dosyć uniwersalna i może być wykorzystana przez każdego. I teraz taki krótki wstęp, o co chodzi z tą insulinoopornością. Jest to pewnego rodzaju przypadłość, która może się zamienić w chorobę, chorobę mianowicie cukrzycę, kiedy jeszcze nie mamy cukrzycy, jeszcze nasz cukier wygląda dobrze, z badań wychodzi wszystko ok, ale jeśli oprócz samej, samego poziomu glukozy zbadamy także insulinę, okazuje się, że tej insuliny nasz organizm produkuje po prostu za dużo. Często jest tak, że produkuje na przykład za dużo z tego powodu, że komórki przestają na nią reagować, więc tak ta podaż insuliny zwiększa się, zwiększa, co może później prowadzić do cukrzycy. Tak jak mówię, dokładnie to <laughs> wyjaśniłam w tamtym filmie dotyczącym insulinooporności, natomiast dzisiaj omówię z Wami parę zasad, którymi warto się kierować, jeśli zrobiliśmy sobie badanie krzywą cukrową, krzywą insulinową i wyszło nam, że faktycznie gdzieś to jest zaburzone. Przy insulinooporności największe ryzyko stanowią produkty węglowodanowe, ponieważ to one najczęściej powodują wzrost insuliny, aczkolwiek niekoniecznie. Może także być tak, że nasz organizm ma taką odpowiedź insulinową na produkty białkowe. Tutaj gdzieś pokażę Wam taki wykres badania, które przeprowadzono, w którym właśnie wykazano, że także białko może powodować wzrost tej insuliny. Ale wracając, no najczęściej to jednak będą produkty węglowodanowe. I jak troszeczkę mm, zminimalizować to podniesienie cukru? Przede wszystkim rozgotowane mocno produkty będą, z racji tego, że właśnie są rozgotowane, szybciej się będą wchłaniać przez nas, nasz układ pokarmowy, szybciej będą podnosić ten poziom cukru, co będzie skutkowało odpowiedzią insulinową, więc po pierwsze jedz powoli, po prostu. Inna sprawa jest taka, że ośrodek sytości w mózgu też dostaje sygnał dopiero po jakimś czasie, więc jedząc powoli, po pierwsze uzyskasz lepszą satysfakcję z posiłku, lepszą sytość. Po drugie, mm, wolniej podniesie się poziom tego cukru we krwi, co będzie skutkowało tym, że y, odpowiedzią hormonalną, czyli tym, że nie będzie tak się szybko odkładała, w skrócie oczywiście szybko odkładała tkanka tłuszczowa, ale też tym, że y, nie będzie takiego nagłego skoku cukru, więc nie będzie nagłego spadku, więc nie będzie tak, że zaraz po posiłku znowu będzie chciało Ci się jeść. A poza tym też Ze względów psychicznych, taka, takie celebrowanie posiłku, yy, takie to, że, że to jest pewnego rodzaju przyjemność, żeby delektować się każdym kęsem, poczuć smak, zwłaszcza na redukcji. Często mamy problem z tym, że te posiłki nie dają nam, yy, nie, nie, nie dają nam w ogóle uczucia sytości, to właśnie jedzenie powoli, po prostu o tym też nagrywałam zresztą film, że, że, że samo siadanie do stołu już powoduje zmianę, jeśli chodzi o to, jak jemy, ile jemy, co jemy. Więc po prostu oprócz tego, że zwracasz uwagę na to, co jesz, także staraj się jeść powoli. Kolejna porada dotyczy gotowania i odgrzewania. Kolejny punkt, produkty zawierające skrobię. Jest taka ciekawostka, mianowicie wszystkie ziemniaki, ryże, kasze, makarony, wszystko to, co właśnie, wszystkie produkty skrobiowe, mączne, w momencie, kiedy je przygotujemy, ugotujemy, ochłodzimy w lodówce i odgrzejemy ponownie, będą miały więcej takiej skrobi opornej, czyli skrobi, która wolniej się wchłania. W skrócie mówiąc, ziemniaki zjedzone, ugotowane, zjedzone na zimno albo nawet odgrzane, potem jak zostały schłodzone, będą powodały, powodowały mniejszy wzrost poziomu cukru we krwi niż takie świeżo ugotowane. Dla przykładu, jeśli masz problem z insulinoopornością, to także dotyczy osób, które borykają się z cukrzycą. Dużo lepszym wyborem niż na przykład pire, które jest mocno rozdziabdziane, które, które jest taką formą papki, które bardzo szybko przeleci przez nasz układ pokarmowy. Lepiej jest wybrać na przykład ziemniaki w całości, pieczone ze skórką, a do tego jeszcze ochłodzone i później jeszcze raz odgrzane. A jeszcze lepiej sprawdzi się pieczenie czy suszenie, ponieważ tak samo obniża ono indeks glikemiczny. Więc ziemniaki właśnie upieczone. To samo jeśli chodzi na przykład o marchewkę czy inne warzywa, które zawierają dużo skrobi, bataty, buraki. Zamiast je gotować i rozgotowywać, lepiej je upieczmy. To też spowoduje, że będziemy jeść po prostu wolniej, bo dłużej nam zajmie przegryzienie i znowu to samo. Wolniej będziemy jeść, większa satysfakcja z posiłku, większe uczucie sytości. Kolejne takie triki, żeby spowolnić wchłanianie się naszego posiłku, to dodanie białka, czyli na przykład jakby standardowy polski obiad, prawda? Mamy schabiksa, mamy ziemniaki, mamy surówkę i właśnie mm, tych ziemniaków, które, które mają dosyć sporo węglowodanów, to, że jemy je razem z tym mięsem, z porcją białka i razem z warzywami, porcją błonnika, spowoduje, że będą wchłaniały się wolniej. Więc jeśli już na przykład chcesz zjeść koniecznie coś słodkiego, to lepiej niech to będzie właśnie batonik musli, nawet z odrobiną czekolady, niż po prostu kawałek czekolady, bo zawartość błonnika, oczywiście najpierw sprawdź skład, czy, czy tam nie ma jakichś niespodzianek typu syrop glukozowo-fruktozowy, jakieś dziwne dodatki, które, które niekoniecznie powodują, że to jest fit batonik, ale taki batonik lepiej się sprawdzi niż po prostu zwykły baton. To samo jeśli chodzi o tłuszcz, czyli na przykład dodawanie oliwy, orzechów. Ja wiem, długo pokutowało takie przekonanie, że dieta rozdzielna to jest super sposób na schudnięcie i kiedy jesz oddzielnie tłuszcze, oddzielnie węglowodany, to nagle chudniesz. I faktycznie sporo osób chudło na takiej diecie, ale jak się okazuje wcale nie przez to, że rozdzielało je, tylko po prostu przez to, że bardziej zwracało przez to uwagę, bardziej świadomie jadły, bardziej mm, świadomie wybierały produkty na talerzu. Natomiast samo rozdzielanie tłuszczów, węglowodanów, jakoby organizm sobie wybierał z danego posiłku, czy odłożą nam się węglowodany, czy odłoży się tłuszcz, to jest bzdura. Pod opisem podlinkuję Wam badania, które znalazłam na ten temat, ale wracając do tematu, nawet wskazane jest łączenie tłuszczy i węglowodanów z racji tego, że tłuszcz będzie spowalniał wchłanianie się właśnie te, te, wchłanianie się tych węglowodanów, zwiększanie poziomu cukru we krwi. Kolejny trik, jeśli już jemy owoce, nie wiem, banany, jabłka, gruszki, śliwki, lepiej wybierać te o mniejszym stopniu dojrzałości. Dla przykładu twarde jabłko, takie, które przyjemnie chrupie, twardy banan, jeszcze lekko zielony, albo śliwki, które są jeszcze takie nie do końca dojrzałe, będą tak samo wolniej trawione przez nas, wolniej będą się wchłaniały, mają przede wszystkim mniej cukru. Zresztą nic dziwnego, taki bardzo dojrzały banan zazwyczaj jest słodszy niż ten średnio dojrzały. To samo dotyczy na przykład ziemniaków. Młode ziemniaki, które mamy na wiosnę, mają, powodują niższy wzrost cukru niż takie stare, które mamy teraz na zimę. Kolejny punkt, wielkość cząsteczek, czyli właśnie znowu wracamy do tego pire. Wszelkie rozdrabnianie, mieszanie, robienie jakiejś takiej papki z jedzenia tak samo powoduje, że te cząsteczki są mniejsze i szybciej będą się wchłaniały i znowu tak samo szybko będą podnosiły nam ten poziom cukru. Więc kolejny punkt, żeby spowolnić to nasze jedzenie i przy okazji spowolnić wzrost cukru we krwi, to to jest wybranie w całości, czyli jeśli masz do wyboru, nie wiem, z, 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 z buraka albo zjeść całego ugotowanego, albo zrobić jakąś puree, jakieś takie buraczki zasmażane, no to lepiej wybrać tego całego buraka. Pokroić go nawet w plasterki, dodać do jakiejś sałatki, ale niech on będzie jak najbardziej twardy, jak najbardziej, jak, jak największe kawałki. To samo dotyczy wszelkich kasz, wszelkich ryżu. O, chociażby bardzo popularne wafle ryżowe, które tak naprawdę też są dosyć przetworzonym produktem, czy wszelkiego rodzaju pieczywo. Mówi się, że białe pieczywo jest takie złe. Jakby to też wynika z tego, że mm, pszenica której, której używa się właśnie do wypieku białego chleba, jest oczyszczona, jest bardzo drobno zmielona. I dlatego właśnie mówi się, że ciemny chleb jest lepszy, ponieważ użyto do niego całych ziaren, a najlepiej to w ogóle spożywać ziarna też w jak najmniej przetworzonej postaci. Sama ugotowana kasza, sam ugotowany ryż będą lepszym wyborem do posiłku niż na przykład chleb czy pieczywo. Ale właśnie, wracając do y, tych wafli ryżowych, y, one mają jednak dosyć wysoki indeks glikemiczny. Oczywiście liczy się także ładunek glikemiczny na posiłek, czyli wcześniej się y, bardzo dużo osób na tym, y, na tym, że tak powiem, przejechało, że y, nie wiem, na przykład arbuz ma bardzo wysoki indeks glikemiczny, ale jest obliczany na sto gram produktu, a takiego na przykład arbuza nie zjemy za dużo, no bo jednak zaraz będziemy czuli tą sytość, bo on ma po prostu bardzo dużo wody. I to samo jeśli chodzi o wafle ryżowe, one są dosyć mocno przetworzone, ten ryż jest nadmuchany, jest już w dosyć w innej formie niż taki świeżo ugotowany, więc jest miękki, przez to właśnie, że, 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 że ma trochę inną strukturę, więc on będzie podnosił poziom cukru, ale pod warunkiem, jeśli zjemy na przykład jeden taki wafel ryżowy, dwa, no to nic się nie stanie. Natomiast jeśli zjadamy całą paczkę na raz, myśląc, że to jest zdrowa, super fit przekąska, no to już niekoniecznie. Dobra, tyle na dzisiaj mam Wam do przekazania. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli zostawicie pod filmem pięćset łapek w górę, to nagram kolejny dotyczący treningu dla osób z insulinoopornością. Wybaczcie, że tak dzisiaj <laughs> trochę chaotycznie mówię, ale to jak mówiłam, dawno już nie nagrywałam, trochę się czuję, zawsze, zawsze się stresuję jednak przed tą kamerą. Często jakieś przejęzyczam się, coś mówię nie tak i później dopiero kiedy montuję albo kiedy wrzucę już ten film, to patrzę, Jezus Maria, co ja w ogóle powiedziałam. Ale dobra, dzięki w takim razie, że jesteście ze mną. Pamiętajcie o tym, żeby zajrzeć na naszą grupę bic i cyc, przeznaczoną tylko dla kobiet. Zapraszam Was także w moje pozostałe social media, na Instagrama, na Facebooka i do zobaczenia w następnym filmie.